Cześć, witam was z tej strony Domicraft i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować mój serwer Kwadratowej Masakry sezonu trzeciego. Mm, tak. Em, to jest serwer z pluginami z Kwadratowej Masakry, jak sama nazwa wskazuje. Jest to na wersji jeden cztery siedem. Serwer jest bez Hamachi. Z plugina, e, z, właśnie z tymi pluginami z tego serwera. Z masakry. Nazwałem go e, po swojemu Kwadratowa e, Rzeźnia. E, tak, Kwadratowa Rzeźnia. Pluginy. Jak oczywiście jest, jest w tej masakrze rzeźni. Jest, są, jest drużyna czerwonych i niebieskich. Ja jestem, dołączyłem się do, do grupy czerwonych i tego, którego pierwsz, najpierw przy, przyjmę, zostanie szefem niebieskich. No chyba że chciałby tak bardzo być ze mną w czerwonych. Są właśnie te dwie grupy. Mm. E, więc tak. E, wystarczy do mnie napisać na Skype'ie. Właśnie tutaj jest mój Skype. Prywatny, e, znaczy publiczny taki, że możecie mnie zapraszać i tam porozmawiamy o tym. Porozmawiamy sobie o, yy, czy mam wam dodać i tak dalej. Bo oczywiście serwer ma whitelistę, żeby jakiś hejterzy czy cheaterzy nie wbijali na mój serwer. Więc po, yy, oczywiście nie musicie mieć mikrofonu, wystarczy, żeby na, na czacie sobie pogadać. Jak macie mikrofon, to też fajnie. Przez Skype'a sobie pogadamy. Lub, yy, lub przez e-mail oczywiście. Um, tak. E-mail też będzie, więc te dwie drogi połączenia między nami możecie stosować, obojętnie jak ktoś nie ma Skype'a, to właśnie przez e-mail. Mm, serwer jest stworzony nie dla takich dużych youtuberów, to oczywiście jak kto ogląda, to wiecie, to może nie, ale jak oczywiście to jest dla mniejszych youtuberów lub dla ludzi, którzy w ogóle nawet nie nagrywają na YouTubie, więc spokojnie wystarczy ze mną porozmawiać, sprawdzić, czy jesteście jakimiś hejterami, czy nie niszczycie serwera, no i pogadamy, no i was wpiszę na, na whitelistę. Mm, tak, więc teraz wam zaprezentuję ten serwer. Jak widzicie, tu już non-premium to jest, więc też może mogą z non-premium ludzie wbijać mogą, więc tym się nie przejmować, czy ma ktoś piracką wersję, czy nie. Tu tam, jak u, u góry możecie zauważyć, tu jest napisane jeden cztery sześć, ale jeden cztery siedem też działa, więc ja mam jeden cztery siedem, bo zaraz wam udowodnię. No i wam pokażę, że też działa.
Jak wyjdzie nowa wersja Minecrafta, to oczywiście postaram się was... Znaczy, postaram się serwer zaktualizować na tą nową wersję. Jak najszybciej. Może nie zawsze mi się jakoś szybko uda, ale się zawsze postaram. No, teraz tylko serwer się zaprezentuję. Jak, y, bo nie mam też jakiegoś super internetu, więc zazwyczaj mm, przed wejściem na serwer polecam odświeżyć sobie jeden czy dwa razy i sobie wejść. Mhm. Tak. Y, oczywiście do zabezpieczenia y, zabezpie- zabezpieczenia hasła, ale jestem adminem i sobie ustawiłem, że nie muszę. Od razu jak wchodzę, to mam, jestem już zarejestrowany, wszystko, wszystko. Mm, więc tak, każda drużyna na początku, znaczy ktoś, kto jeszcze nie jest do, nie dołączyłem go w permissions do, niebiesk-, do, czerwon-, do czerwonych lub niebieskich, mm, ląduje tutaj. Mm. Czekajcie. Um, ląduje tutaj i niebiescy, jak i czerwoni mają po jednym ender, o, śnieg, ender chestie i enchantingu oraz dziewięcioma półkami, dziewięcioma półkami. Tak jak, no, to jak czerwoni, niebiescy tak samo mają. Hmm. Oczywiście jest to wyposażenie takie same, tak jak u niebieskich i czerwonych. Już wam pokażę. Serwer nie wystartuje oczywiście, jak mówiłem, chyba no, zapomniałem, zapomniałem. E, zap-, mm, nie wystartuje, jak nie ma przynajmniej tu i tu, e, w jednym i drugim zespole nie ma przynajmniej trzech graczy. E, tak. E, portal do Netheru, mm, do piekła, jak to woli, i z-, musi tu zostać. Lecz to i to i te półki mo-, może, m, drużyny mogą sobie wziąć. E, tak, to chyba właściwie na tyle. Aha, jeszcze tylko powiem kilka słów o TeamSpeaku. TeamSpeak postaram się zrobić w jak najszybszym, najszybszym czasie. No, proszę o lajka, jeśli wam się serwer podoba. Em, pomysł na taki serwer znowu, żeby dla mniejszych youtuberów też takie coś było. No, chyba tyle. Więc proszę polecać kolegom i kontaktować się ze mną. No. Dzięki. Dzięki za oglądanie. No, dzięki. Cześć.